Witajcie kochani w nowym vlogu. Dzisiaj zapraszam Was na taki film. Jest sobota, więc postanowiłam nagrywać, tak jak samo jak wczoraj, także zapraszam do oglądania. Także kochani, łączę się z Wami. Tutaj sobie może zabiorę tą grzywkę. Tak, byle jak sobie, wiecie, spięłam włosy na szybko. Plan dzisiaj jest taki, że wybieram się właśnie do Auchan, bo muszę zrobić małe zakupy, wiecie, bo planuję zrobić Radkowi niespodziankę, jak jutro wróci i potrzebuję, wiecie, paru rzeczy. No, nie będę tutaj, wiecie, mówić dokładnie, później wam powiem w kolejnym filmie, jak już on wróci, bo wiem, że to będzie oglądał na bieżąco i nie będzie niespodzianki, <laughs> ale myślę, że się ucieszy. Ja powiem wam, jeśli chodzi o tą noc, to spałam tak w kratkę, wiecie, tak trochę się budziłam, tak co godzinę, co dwie, tak wiecie, no spałam, trochę nie spałam i tak, no ale generalnie się wyspałam, bo wiecie, to się wszystko tak ze sobą dodało i wyszło tak mniej więcej 8-9 godzin, więc jest ok. <clears throat> Czekajcie, dzwoni mi telefon. Jestem, kochani, z powrotem już. Siora do mnie dzwoniła, bo wiecie, przyjechali już z tej Warszawy i tam mi opowiadała. W każdym razie nie wiem, o czym mówiłam. No wybieram się do tego Auchan i mam w planach parę rzeczy, czuję się tak sobie. No ale trzeba iść, trzeba działać, wiecie. Wiecie, jak to bywa. Dobra, także powiem wam, że pogoda jest nawet słoneczna. Mogę wam pokazać, czemu by nie. Jest tak no nawet, nawet, także ja ubiorę się trochę lżej. <clears throat> Przepraszam. I tak myślę właśnie, czy by nie zabrać ze sobą kamery i wam troszeczkę po drodze nie pokręcić. Nie wiem, czy dużo ludzi, nie, no chyba troszeczkę siedzi na tych ławkach. Bo bym wam chciała trochę pogadać na tym dworze, żeby te filmy były bardziej takie ciekawsze, no i nie wiem, co tu zrobić. A dobra, wezmę. Także do zobaczenia na dworze. Ja już jestem w domu, kochani, musiałam się przebrać trochę w luźniejsze ciuchy, bo strasznie ciepło jest, wiecie? I tak się zmachałam, bo ja po prostu jak sama chodzę do sklepu, to po prostu narzucam sobie szybkie tempo, bo tak po prostu z tego stresu, z tego wszystkiego i dlatego jestem taka zmachana. Ale chciałam wam tylko powiedzieć jedną rzecz. Żuję gumę, sorry. Ale nie to chciałam powiedzieć. Że jak byłam W tym Auchan, to straszne zawroty głowy mnie złapały i ledwo po prostu dałam radę. No ale wszystko kupiłam. Teraz wam pokażę, co kupiłam. Pierwszą rzeczą są takie gąbki do mycia z Wiledy. Tak będę wyciągała, będę wam mówiła. Co to jest? Jakiś zielony miks. Koper i natka. Może tu będzie szybciej. Następną rzeczą są takie waciki, bo już mi się kończą. Tutaj kupiłam... Teraz Radek nie oglądaj. <laughs> 3 galaretki, bo ten... Będę robiła sernik właśnie dla niego na niespodziankę. Dwie zmieszam z serem. Właśnie kupiłam taki ser, zaraz wam pokażę. Kupiłam taki ser właśnie do sernika na zimno. I do tego właśnie do środka dam dwie truskawkowe galaretki, a na wierzch pomarańczową. Także to jest to. Co ja tu jeszcze kupiłam? Czekajcie. Tu sałata jest zielona w środku. Nie wiem, czy widać. Sałata zielona. Także tak. Co tam jeszcze? To wszystko chyba. No i druga torba. Sorry, że tak chaotycznie, ale po prostu nie mam już siły tego jakoś układać. Kolejną rzeczą jest włoszczyzna. Powiem wam, że też trudno mi było wybrać. To była chyba najładniejsza, jaka tylko mogła być. Także włoszczyzna. Papryka do sosu. Maszynki, powiem wam, żadnej maszynki jednorazowej nie było. Musiałam kupić taką właśnie dwie za 9 zł. Także drogie jak cholera. Batonik, taki piknik. Próbowaliśmy już go raz z Radkiem i jest super, polecam wam. Dużo właśnie z Cadbury jest słodyczy w Auchan, także wybierzcie się. Soczek ten mój ulubiony. Dla Radka taki, jakiś taki orange. I to chyba byłoby na tyle. Także tak wyglądają moje zakupy. Ja się tymczasowo z wami rozłączam, bo muszę, wiecie, to wszystko poukładać i zająć się gotowaniem zupy. Dzisiaj będzie pomidorowa, więc jak wszystko ogarnę, trochę odpocznę, bo <laughs> jestem tak zmęczona. Mówię wam, jak po dobrym treningu, to się z wami jeszcze połączę. Witajcie kochani z powrotem. Ja już troszeczkę sobie odpoczęłam. Czuję się dalej zmęczona, ale wiecie, resztę dnia będę siedzieć w domu, więc sobie jeszcze powoli, powoli dojdę do siebie. Muszę zajrzeć do zupy, bo tutaj robię dalej tą pomidorową. No i nie wiem, czy będzie widać, czy nie. Czekajcie. No, coś tam widać. No może teraz.
No, coś tam widać. Także tutaj już mi się grzeje. Powiem wam, że pogoda się zepsuła. Zrobiło się tak pochmurno. Było słonecznie, wiecie. Ale no, zrobiło się jakoś tak pochmurno. Deszcz chyba nawet pada, powiem wam, zobaczcie. Tak się zrobiło nie za ciekawie. A ja postanowiłam kontynuować tego vloga. Obróciłam się, bo koło fortuny leci. Powiem, <laughs> trochę zawsze, znaczy od momentu, kiedy zobaczyłam tego Rafała Brzozowskiego na żywo i teraz oglądam to koło fortuny, to jakoś tak mi, wiecie, dziwnie. <laughs> Nie swoje. Ale wygląda identyko na żywo. W każdym razie co? Co my będziemy dalej robić? Aha! W ogóle ładne światło tutaj jest. Tak przy tym oknie stoję. Na czarno się ubrałam. <laughs> Zmieniłam trochę koszulkę, bo mi się zimno zrobiło. Ale ładne światło. Powiem wam, że jakbym miała statyw, to mogła nawet makijaże tu robić w pochmurne dni. Także tak, ale teraz przechodzę do kuchni, dlatego że chciałam wam pokazać, jak ja robię ten sernik na zimno. Bo to jest tak prosty przepis, że to naprawdę jest banał. Ja oczywiście nie będę tego jadła, bo to dla Radzia kupiłam. I chcę zrobić, ale odwrócę kamerę, pokażę wam, jak to wygląda. Tutaj mam przygotowane już dwie galaretki właśnie w małej ilości wody rozpuszczone dwie galaretki. I jak one wystygną, no już są takie prawie. Jeszcze tak myślę z pół godzinki. Jak one wystygną, to ten ser to jest taki serek bardziej jak danio coś. Bo nie wiem, czy ten ser, który się używa do sernika normalnego, tego pieczonego, czy on by się z tym przepisem sprawdził, nie wiem, nie próbowałam. W każdym razie wyciągnę ten cały ser i będę, wiecie, jeżeli ktoś ma mikser, no to jest lepiej. Ja mam taką, wiecie, trzepaczkę ręczną. I te dwie galaretki, znaczy przełożę ten ser do miski, dwie galaretki wleję i będę po prostu to mieszała, aż będzie gładko. I powiem wam, że jak to wszystko się już ze sobą połączy, no to wtedy przelewam już do tego naczynia, w którym chcę ostatecznie mieć ten sernik zrobiony. Czekajcie, bo muszę skręcić tą zupę trochę. Sekunda. Musiałam tutaj się obniżyć, bo mi się tu zagotowała.
W każdym razie, kontynuując temat. I jak już przełożę ten sernik i przez to, że te galaretki daję do środka, no to wtedy on jest sztywny bez żelatyny. I bez jakichś tam takich, wiecie, różnych udziwnień. No i sernik gotowy. Jeżeli chcecie, to na taką zastygłą masę możecie położyć owoce. I na to jeszcze będę dawała, czekajcie, gdzie ja mam? Właśnie tą galaretkę na wierzch, już osobno. No i taki, wiecie, prosty sernik. Myślę, że Radziu będzie zadowolony, dlatego że on no jest fanem właśnie takich słodkości. Akurat te ciasto jest jego ulubionym, więc myślę, że okej. No a ja co? Krzątam się po domu. I jeszcze sobie muszę znaleźć czas właśnie na resztę dnia. Czas, <laughs> zajęcie. Powiem wam, że no nocka była ciężka. Miałam strasznie takie powalone sny. Powiem wam szczerze, że ja jestem w szoku, bo jaką ja mam po prostu wyobraźnię. Że ja muszę chyba zacząć sobie po prostu te wszystkie sny spisywać i może po prostu tworzyć z tego jakieś scenariusze do filmów. <laughs> Bo naprawdę niektóre są tak dziwne, tak pokręcone. Wiecie, jakieś dziwne sytuacje, jakieś dziwne potwory, jakieś, wiecie, katastroficzne takie sytuacje. Dajcie znać, czy też macie takie pokręcone sny. Bo powiem wam, że to mogłoby z tego niezły hollywoodzki film być. <laughs> Nie jeden, myślę. Dobra, zupka pomidorowa już jest zrobiona. Tylko później sobie, wiecie, jak będę głodna, to sobie dogotuję makaronu do tego albo ryżu, nie wiem, chyba makaronu. Powiem wam, że wczoraj próbowałam tego makaronu, tego co sobie kupiłam w Żabce, co wam pokazywałam. Pokażę wam jeszcze raz, jakby ktoś nie widział tego filmu. Taki o. I on jest super, bardzo smaczny, nawet mi się lepiej przyswaja niż te z Lidla. Ale jest go mało. Tak powiem wam, że jak na mnie samą, no to zużyłam już pół opakowania. A nie było jakoś dużo tego. Na... jak to się mówi? Na talerzu. No, a tak to widzicie, tak wygląda mój dzionek, bardziej taki spokojny. Dobra, już wyłączę tą zupkę. Także mam już wszystko zrobione. Przejdę może do lepszego światła. Usiądę sobie. No, powiem wam, że jakoś przetrwałam tą nockę. Jedną bez Radzia teraz. Jeszcze tylko dzisiaj. I jutro już normalnie będzie w domu, także okej. Planowałam dzisiaj wyjść, wiecie, do Rossmanna.
Bo mi Beatka polecała taką pomadkę w ogóle. Beata to jest moja widzka, która mi komentowała. I powiem wam, że złapałyśmy fajny kontakt. I mamy się nawet, wiecie, w wakacje spotkać, także cieszę się. Bo po prostu fajnie mieć jakąś taką koleżankę, z którą można pogadać i wymienić się tam różnymi doświadczeniami i tak dalej. W każdym razie miałam iść do tego Rossmanna, ale już jestem tak zmęczona, że nie będę się tam tarabanić, no bo mam tam spory, spory kawałek właśnie do tego Rossmanna. No i stwierdziłam, że po prostu sobie posiedzę w domu, ponagrywam tego vloga. Wiecie, spędzę ten czas na odpoczynku. No i jakoś to wszystko minie. No i teraz widzę, że mam dwie kreski, także już powoli będę kończyła. Chociaż planowałam jeszcze, może jak podładuję, to nakręcę jeszcze jeden film albo coś wam dokręcę. Oglądam sobie tylko Koło Fortuny. W ogóle dajcie znać w komentarzu, jakie lubicie oglądać programy w telewizji. Jaki jest wasz ulubiony program, który lubicie oglądać? Chętnie przeczytam. No i już powoli, powoli zbliżamy się do 100 osób. Także już mam wymyślony konkurs. O, i myślę, że dzisiaj jeszcze nagram ten filmik. Właśnie z tym waszym konkursem. Żeby później mi nie wypadło z głowy. Fajnie, że podoba wam się na moim kanale. Że jesteście zadowoleni z moich filmów. Planuję zrobić makijaż też jeden. Właśnie inspirowany jakąś aktorką, piosenkarką, jeszcze nie wiem kim. Chciałam po prostu, wiecie, odtworzyć i coś tam pokombinować sobie. Właśnie. Mam jeszcze, a propos makijażu, mam jeszcze pomysł właśnie inny. I myślę, że coś się pojawi niebawem. Także tak, kochani, no zachmurzyło się konkretnie. No ale siedzę sobie w domku, jest okej. I zaraz będę ten serniczek robić, także tymczasowo się rozłączam. Gdyby mi padła bateria, to się z wami żegnam, a jak ją podładuję, to jeszcze poleci coś za chwilę, także pa pa. Witajcie kochani z powrotem, jest już dużo, dużo później, bo już jest po 19. Przychodzę do was jeszcze na chwilkę, żeby wam powiedzieć, że No, już będę kończyć tego vloga. Zrobiłam serniczek właśnie dla Radka. Już się chłodzi taki, wiecie, na zimno z galaretką, tak jak wam mówiłam. Umyłam lodówkę, także powiem wam, że narobiłam się okropnie, jestem tak zmęczona. Ja nie wiem, dajcie znać, czy też po prostu nie lubicie tego uczucia zmęczenia właśnie te osoby, które mają nerwice, że to wszystko się tak później nawarstwia, że człowiek po prostu czuje się jak totalny flak. W każdym razie pogoda się tak zrąbała, normalnie jest takie zachmurzenie i taki deszcz, że aż jestem w szoku. Teraz włączyłam sobie Magdę Gessler, będę oglądać się, relaksować. Idę pod prysznic, zmywam makijaż i mam po prostu wszystko, wszystko <laughs> gdzieś. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, że byliście dzisiaj ze mną w tym dniu. Ściskam Was ciepło, całuję. Pa, pa!